Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku postaramy się Państwu przybliżyć temat dokumentowania transakcji z podmiotami z rajów podatkowych. Potoczna nazwa podmiot z raju podatkowego odnosi się do podmiotu mającego miejsce zamieszkania, siedzibę lub zarząd na terytorium lub w kraju stosującym szkodliwą konkurencję podatkową oraz zagranicznego zakładu położonego na takim terytorium lub w takim kraju. Do sporządzenia lokalnej dokumentacji cen transferowych dla transakcji dokonywanych z podmiotami rajowymi obliguje artykuł 11k ust. 2a oraz artykuł 11o ust. 1 ustawy o CIT. W takim razie jak sprawdzić, czy podmiot, z którym dokonuje się transakcji, kwalifikuje się jako podmiot rajowy? W tym celu należy odnieść się do rozporządzenia Ministra Finansów z dnia 18 grudnia 2024 roku w sprawie wykazu krajów i terytoriów stosujących szkodliwą konkurencję podatkową, w którym przedstawiony został pełny wykaz 25 krajów uznanych za raje podatkowe. Zgodnie z danymi podawanymi przez Ministerstwo Finansów, krajami, z którymi podmioty polskie dokonują transakcji o największej wartości, są kolejno Panama, Hongkong, Bahrajn, Monako oraz Mauritius. Należy jednak pamiętać, iż wspomniane rozporządzenie obowiązuje dopiero od 1 stycznia 2025 roku, a zatem przy dokumentowaniu roku 2024 powinniśmy wziąć pod uwagę uprzednio obowiązujący wykaz, a więc przykładowo transakcje dokonywane z podmiotami z Andory, której nie znajdziemy w nowym wykazie, obowiązek dokumentacyjny również obejmuje. Terminy obowiązujące przy transakcjach z podmiotami rajowymi to koniec 10 miesiąca po zakończeniu roku podatkowego na sporządzenie dokumentacji lokalnej oraz koniec 11 miesiąca po zakończeniu roku podatkowego na wysłanie do Urzędu Skarbowego formularza TPRC. Przejdziemy teraz do progów dokumentacyjnych określonych w ustawie o CIT oraz rodzajów transakcji z podmiotami rajowymi, które możemy zidentyfikować. Na przedstawionym slajdzie widzą Państwo dwa progi odnoszące się do transakcji finansowych, czyli 2,5 miliona złotych oraz pozostałych transakcji, czyli pół miliona złotych, po przekroczeniu których zobowiązani będziemy do sporządzenia dokumentacji cen transferowych. Warto zauważyć, że progi te są o wiele bardziej restrykcyjne niż dla transakcji kontrolowanych dokonywanych z nierajowymi podmiotami powiązanymi. Jeżeli chodzi o sytuacje, z którymi możemy się spotkać, dokonując transakcji z podmiotami rajowymi, to wyróżnić możemy ich 5 rodzajów. Pierwszym z nich jest sytuacja, w której dokonujemy transakcji przekraczającej progi dokumentacyjne z powiązanym podmiotem z raju podatkowego. Z uwagi na występowanie powiązań będzie to transakcja kontrolowana. Kolejną możliwością jest transakcja z niepowiązanym podmiotem rajowym. W tej sytuacji brak istnienia powiązań będzie decydował o tym, że taka transakcja będzie stanowić transakcję inną niż transakcja kontrolowana.
Następną sytuacją będzie taka, w której spółka posiadać będzie zagraniczny zakład w raju podatkowym, z którym dokona transakcji, która stanowić będzie transakcję kontrolowaną z uwagi na występowanie powiązań. Istnieje również możliwość dokonania transakcji innej niż kontrolowana z rajowym zakładem podmiotu niepowiązanego. Ostatnia możliwość dotyczy sytuacji, w której transakcji dokonujemy z rajowym zakładem podmiotu powiązanego, czyli np. zakładem innego podmiotu z grupy. W tym miejscu warto również wspomnieć, że dla transakcji kontrolowanych lokalna dokumentacja będzie również obejmowała analizę porównawczą bądź analizę zgodności, natomiast w przypadku dokumentowania transakcji innych niż kontrolowane, obowiązek dołączenia do dokumentacji analizy cen transferowych nie będzie występował. Dla takich transakcji w miejsce analizy należy dołączyć uzasadnienie gospodarcze transakcji. A czym jest uzasadnienie gospodarcze transakcji? Jest to tzw. benefit test, który zawierać powinien wykaz korzyści uzyskiwanych poprzez dokonanie transakcji z podmiotem rajowym. Korzyści te dzielą się na dwa rodzaje, czyli korzyści podatkowe oraz korzyści ekonomiczne. Zacznijmy od tych drugich. Korzyści ekonomiczne dzielą się na kwantyfikowalne i niekwantyfikowalne. Korzyści kwantyfikowalne to takie, które można zmierzyć i przedstawić w formie liczbowej, czyli np. zwiększenie rentowności działalności przed opodatkowaniem. Natomiast korzyści niekwantyfikowalne to takie, które są trudne do zmierzenia i przedstawienia w liczbach, jak np. zwiększenie rozpoznawalności przedsiębiorstwa. Korzyści podatkowe natomiast to korzyści takie jak niepowstanie zobowiązania podatkowego, obniżenie jego wysokości bądź odsunięcie go w czasie. W przypadku zidentyfikowania korzyści podatkowej poprzez transakcję z podmiotem z raju podatkowego bardzo istotnym jest, aby ujawnić ją w benefit teście oraz rozpatrzyć również pod kątem spełnienia kryterium głównej korzyści ewentualnego schematu podatkowego na podstawie ordynacji podatkowej, ponieważ rodzić może to obowiązek złożenia do szefa Krajowej Administracji Skarbowej formularza MDR-1.